Jezus powiedział do swoich uczniów: W owe dni, po wielkim ucisku, słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle on aniołów i zgromadzi wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi po kraniec nieba. A od figowca uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabrzmiewa sokami, wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie te wydarzenia, wiedzcie, że to blisko jest u drzwi. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenia, aż się wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Lecz o owym dniu lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Oto słowo Pańskie. Kochani, w pierwszym czytaniu, jak i w Ewangelii dzisiaj słyszymy o wielkim ucisku. Ucisku, który ma nadejść na całą ziemię. Trzeba nam zapytać, dlaczego ten ucisk ma przyjść i co to jest za ucisk. Otóż hmm, jest takie pytanie, dlaczego Bóg stworzył człowieka? Dlaczego ty i ja w ogóle istniejemy? Kochani, odpowiedź jest bardzo prosta. Otóż Bóg stworzył człowieka, aby człowiek poznał Boga, czcił Go, uwielbiał i kochał Boga. Człowiek jest stworzony przez miłość, bo Bóg jest miłością. Tu nie chodzi o taką miłość uczuciową, ludzką miłość. Tu chodzi o miłość, która stworzyła cały świat, cały wszechświat. To jest Bóg. Czyli człowiek jest stworzony przez Boga po to, żeby człowiek kochał Boga. Jest stworzony do miłości. Każdy człowiek jak nie kocha, nie potrafi kochać, nie jest kochany, jest nieszczęśliwy. Cokolwiek by cały świat by miał, będzie nieszczęśliwy. Czyli to jest powołanie do miłości. I w ludziach świętych widzimy wspaniałą realizację tego powołania. Ale możemy zapytać, no dobrze, ale skąd tą miłość mam wziąć? Jak mam kochać? Tą miłość mamy od Boga. Bóg pierwszy nas umiłował. Bóg pierwszy nas miłuje. Kiedy każdy z nas, kiedy przychodzi na świat, Ma ogromny dar od Boga. Każde dziecko, każdy niemowlak ma dar miłości w sobie, w swoim sercu. To jest najcudowniejszy, wspaniały dar. Jak przychodzi niemowlak do domu, do rodziny, ta rodzina od razu żyje, bo tam jest miłość, przychodzi. To dziecko ma ogrom miłości w swoim sercu. Ono się uśmiecha, gaworzy, niesie w swoim miłość, bo Bóg napełnił to serce miłością. Jak są mądrzy rodzice i dobrzy, to potrafią wychować to dziecko, żeby ta miłość się coraz bardziej rozwijała, dojrzewała w tym człowieku. Człowiek był dojrzały, kochał w sposób dojrzały. No, ale jak jest otoczenie, czy rodzice są niezbyt mądrzy, potrafią tą miłość zniszczyć. Potrafią to serce i czystość dziecka zniszczyć. Tak też się dzieje. Dlatego, kochani, jesteśmy stworzeni do miłości. Do miłości przez Boga. Ale właśnie zadałem pytanie o ten ucisk. A skąd to się dzieje, że dzisiaj ten świat jednak nie jest taki wspaniały i piękny, jak tutaj chcemy mówić? Ja bym chciał właściwie całe kazanie takie dzisiaj o tym mówić i kontynuować o tej miłości, jak Bóg nas bardzo kocha i jak my też powinniśmy kochać Boga. Ale niestety Jezus wybrał mnie, może niestety wybrał mnie, abym nie głosił tylko to, co mam, wiecie, uczucia w sobie, ale głosił to słowo, które On mówi. Jezus mówi o wielkim ucisku. A w piątek w Ewangelii Świętego Łukasza słuchaliśmy taką Ewangelię, takie słowo, które do nas Jezus mówi. Jak działo się za dni Noego, tak będzie również za dni Syna Człowieczego. Jedli, pili, żenili się i za mąż wychodziły, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki, a przyszedł potop i wygubił wszystkich. Jak to Bóg jest miłością, jest taki dobry, a tu potop przychodzi. No tragedia. Wtedy naprawdę tylko przeżył Noe i jego rodzina, którzy schronili się w arce. Pozostali ludzie nie przeżyli. Dlaczego tak? Dlaczego tyle tych nieszczęść również dzisiaj, i wojny, i są potopy również, i nieszczęścia, i pandemia? Kochani, Bóg jest miłością, a miłość zakłada wolność. Jak Bóg stworzył jakąś istotę inteligentną, aniołów czy człowieka, to miłość daje wolność. I każdy człowiek ma wolność. Jak powiedziałem, Bóg daje nam miłość w serce. I możemy, powinniśmy tą miłością obdarzyć Boga, oddać Mu miłością, uwagą naszą, zainteresowaniem. Powinniśmy oddać Mu miłością, na to czeka, bardzo pragnie, aż tą miłość Mu oddamy w naszym sercu.
Ale możemy też ten dar niszczyć. Kochani, w jaki sposób? No to, co przed chwilą właśnie przeczytałem, to mówi Jezus. Te słowa, to do nas mówi Bóg, że jak za dni Noego, tak będzie za czasów Syna Człowieczego. To są również nasze czasy. Bo Jezus umarł na krzyżu i każdy rok, każdy dzień, każda istota do Niego należy, bo On na krzyżu wszystkich odkupił, jakby to jest do Niego należy i czas, i wieczność, wszystko. On ofiarował siebie. Czyli za naszych czasów to już jest, to już się stało. I Jezus mówi takie słowa, tak będzie, będą jedli i pili, będą żenili, za mąż wychodziły, aż Noe wszedł do arki, potop wszystkich wygubił. Czyli o co tu chodzi w tym słowie, co Jezus mówi? Przecież to są dobre rzeczy. Jedzenie, picie, wychodzenie za mąż. Czy to coś złego? Kochani, otóż to są dobre rzeczy. Każdy musi jeść, musi pić, żeby żyć. Dobrze, jeżeli zakłada dom, rodzinę. Dobrze. Ale jest pytanie o Boga, o miłość do Boga, pytanie o nasze serce. Jeżeli jest Bóg w naszym życiu, miłość do Boga i robimy to wszystko z miłości do Boga, to jest celem naszym takim najważniejszym, to wszystkie rzeczy są dobre, które robimy. Robimy to z miłości do Boga. Jedzenie, picie, mamy rodzinę, to jest dobre, ale jeżeli nie ma Boga w naszym życiu, nie ma miłości do Boga w naszym życiu, a celem naszego życia jest jedzenie, picie, wychodzenie za mąż, tylko i wyłącznie, nic więcej nie ma, to to wszystko staje się dla człowieka przekleństwem, wszystko staje się złe. Bo to jest egoizm, tylko robimy dla siebie. Nie ma w tym miłości, nie ma w tym Ducha Świętego, miłości, którą daje Bóg. Nie ma celu do Boga, tylko ten cel jest tu w doczesności. I to jest dla Boga bardzo smutne, bo mówimy, ja nie mam dla ciebie czasu, albo ty, Boże, w ogóle nie istniejesz. Jest tylko moje dziecko, żona, mąż, dobrze zjeść, dobrze się napić, zabawić się. O, to jest mój cel życia. To jest dla Boga bardzo smutne. Ale tu Jezus w Ewangelii Łukasza jeszcze dalej mówi, jeszcze mocniej mówi takie słowo. Podobnie jak działo się za czasów Lota, jedli i pili, kupowali, sprzedawali, sadzili, budowali, lecz w dniu, kiedy Lot wyszedł z Sodomy, spadł z nieba deszcz ognia i siarki i wygubił wszystkich. Tak samo będzie w dniu, kiedy Syn Człowieczy się objawi.
I kochani, Jezus znowu mówi podobne rzeczy. Za dni Lota, Sodoma i Gomora. Tam ludzie tak żyli, jedli i pili. Możemy powiedzieć, dobrze się bawili, dobrze zjeść, dobrze się zabawić. Kupowali, sprzedawali. To był cel ich życia. Więcej kupić, więcej sprzedać, coraz więcej, coraz szybciej. Sadzili, budowali. Coraz większe domy, coraz wspanialsze domy. I to był cel życia tylko i wyłącznie. Czy to jest coś złego? Jedzenie, picie, budowanie domu. To nie jest nic złego, jeżeli mam czas dla Boga, jeżeli to jest Bóg na pierwszym miejscu, modlitwa, to nic złego. Ale jeżeli ja mówię, Panie Boże, ja nie mam czasu, ja muszę pracować, sprzedawać, kupować, budować, nie mam czasu dla Ciebie, nie będę tego robił. No to wszystko to się zdaje czymś złym, bo to jest najważniejsze dla mnie tylko doczesne, żeby mieć coraz więcej pieniędzy, coraz szybciej, coraz więcej kupować, sprzedawać. Takie nasze życie trochę jest dzisiaj. Tylko tych błyskotek jest coraz więcej, coraz więcej człowiek potrafi produkować i coraz więcej trzeba kupować. Tylko pytanie, po co to wszystko? Tak kiedyś to sobie zastanowić. To całe serce, nasz umysł to zajmuje, ale po co to wszystko? Czy jest miłość w moim sercu do Boga przede wszystkim, do drugiego człowieka? Czy potrafię usiąść, odpocząć? I takie było życie ludzkości przed potopem i takie było życie ludzkości w Sodomie i Gomorze, aż Lot wyszedł z Sodomy, spadł deszcz ognia i siarki na Sodomę. I nic nie zostało. Chyba dopiero śmierć jest w stanie zatrzymać ten szalony pęd, pośpiech dzisiejszego człowieka. Tak bardzo to wszystko pędzi, coraz szybciej, coraz więcej. Ktoś mi ostatnio napisał właśnie, proszę księdza, tak patrzę na ludzi, na ludzkość, na znajomych moich. To żyjemy, to są czasy, to jest ludzkość jak w czasach przedpotopowych. Dzisiaj ludzie żyją tak, jak było przed potopem. Tak mówimy ogólnie. My żyjemy w Polsce, która jest wyjątkiem na mapie świata, jest wyjątkiem ogromnym. Mam kilka znajomych, kilka rodzin w Belgii, tam pojechali za chlebem. Tam życie jeszcze szybciej płynie, jeszcze więcej trzeba z siebie dawać. I jedna z tych osób mówi, proszę księdza, w mojej pracy, pośród moich znajomych, ja tylko jedna mówię, że wierzę w Boga. Inni trochę się uśmiechają, śmieją się ze mnie. Ja tylko jedna mówię, że wierzę w Boga, że Bóg jest i że chcę coś mieć z Nim wspólnego. Inni w ogóle nie wiedzą, o co chodzi. Tak wygląda rzeczywistość, tak wygląda dzisiaj świat.
Kochani, pędzimy, pędzimy coraz szybciej, coraz więcej. Ja wiem, no trzeba mieć, trzeba używać, no to co konieczne, to trzeba. No tu Maryja żyła mądrze. Ona też miała dziecko, też miała rodzinę na głowie, pracowała, ale to był Bóg na pierwszym miejscu, miłość do Boga. Jest taki zwyczaj, takie moda właściwie, też mam znajomych w Niemczech. I nie mówię tu o całym społeczeństwie, ale duża część społeczeństwa, na przykład w Niemczech, to jest tak, że jak masz dwu-, trzyletni samochód, to już musisz sprzedać. Musisz mieć najnowszy. Dlaczego? Bo jeżeli nie, no to już jesteś w pracy źle postrzegany, sąsiedzi na ciebie patrzą, o coś z tobą nie tak, bo ty już spadasz w tej hierarchii społecznej. Musisz mieć najnowszy samochód, laptop, komórkę. Jak nie, no to już patrzą na ciebie źle. Coraz szybciej, coraz więcej musisz mieć, kupować. Ale po co to? Przecież dwu-, trzyletni samochód to musisz to wymieniać. Przecież to ci służy i służy jeszcze. Ale musisz, no bo reklamy dzisiaj są, bo reklamują, bo musisz ciągle to nowe, ciągle najnowsze, najlepsze musisz mieć. No ale dobrze, to za tym jaki duch stoi? Czy to jest uwielbienie Boga, miłość do Boga, czas dla Niego, miłość do Jezusa? Dzisiaj wielu ludzi mówi, nie, ja nie mam czasu dla Ciebie, Panie Jezu. Są ważniejsze rzeczy niż Pan Bóg. A człowiek, kochani, jest stworzony do miłości, żeby Boga kochał na pierwszym miejscu. A trochę trzeba mieć na to czasu, trzeba trochę odpocząć, taką refleksję mieć. I w tej miłości się rozwijać i mieć to mężne serce. A wtedy Pan Bóg błogosławi. Te rzeczy materialne też są i idą dużo lepiej i udają się. Bez Boga, bez Jego błogosławieństwa i te rzeczy materialne się nie udadzą i też w ruinę się zamienią. To za czasów Noego było, za czasów Lota to było w Sodomie i Gomorze. Wtedy ludzie coraz szybciej kupowali, sprzedawali, budowali domy, kiedy Lot był w Sodomie. No ale do momentu, kiedy przyszli aniołowie, spojrzeli na to wszystko i Pan Bóg powiedział: dosyć, stop, dosyć, stop. Życie bez Boga zatraca sens miłości do Niego, w ogóle życie bez miłości, bez tej szlachetnej, dobrej miłości, którą jest Bóg, zatraca w ogóle sens istnienia.
Maryjo, Matko Jezusa, naucz nas kochać Jezusa całym sercem. Przyjdź, Maryjo, przyjdź. Niech Twoje niepokalane serce będzie naszą ochroną. Niech Was wszystkich błogosławi, ma w opiece Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.